Witajcie kochani, dzisiaj jest 7 grudnia. Mam nadzieję, że Wasze emocje po wczorajszym mikołajkowym dniu już troszkę opadły i <laughs> jesteście gotowe przyjąć następną partię naszych podarunków, bo no nie ukrywam, nasz Mikołaj będzie trwał w grudniu przez 24 dni i to jest po prostu niesamowite uczucie. Ja w poprzednim odcinku pokazałam Wam całą masę prezentów, które otrzymałam. Mogę je potraktować jak najbardziej jako prezenty mikołajkowe, ale wczoraj właśnie jeszcze, gdy poszłam do pracy, no to w pracy też mamy taką tradycję, że do tej pory przynajmniej obdarowywałyśmy się jakimiś słodyczami, jakimś malutkim, symbolicznym podarunkiem. Natomiast w tym roku koleżanki zrobiły nam psikusa i zupełnie niespodziewanie przygotowały dla nas taki oto prezencik. Piękny kubeczek ceramiczny i jeszcze tak słodko zapakowany. Także ceramika w tym roku po prostu przewija się u mnie na każdym kroku. Ja celowo nie odpakowywałam tego kubeczka, bo no sam sposób jego zapakowania też jest po prostu uroczy. Także tak sobie teraz myślę, że po prostu na każdy dzień tygodnia mogę sobie wybrać jakiś inny kubeczek i moja kawka no, może smakować różnie tak naprawdę. Obiecałam Wam, że dzisiaj zdradzę też, kto jest moją Mikołajką. Tutaj przed sobą mam śliczną karteczkę, która była w tej kopercie, którą <laughs> odłożyłam w pierwszej części. No i żeby nie przedłużając, chociaż myślę, że sporo osób już się domyśliło, ale moją Mikołajką jest Ola z kanału Olika. Także Olu, dziękuję Ci ślicznie za to, co przygotowałaś dla mnie. Wszystkie prezenty jak do tej pory po prostu są niesamowite. Wiem i to napisałaś w tej karteczce, że nie było łatwo, bo sami wiecie, że zakupów robię dosyć dużo. No i Ola starała się, żeby nic z tych rzeczy, które przygotowała dla mnie, żeby się nic nie powtórzyło. I ma obawy, czy jej się udało, bo właśnie wspomniała, że jeden z prezentów w ostatniej chwili musiała wymieniać, ponieważ pokazałam, że coś takiego sobie kupiłam. Ale nawet gdyby tak się zdarzyło, no to przecież nic strasznego by się nie zadziało, bo no tych naszych gadżetów nigdy nie jest za wiele. Także <clears throat> przepraszam, dzisiaj otwieram tradycyjnie trzy paczuszki, chociaż tak liczyłam sobie dni, bo wcześniej mówiłam, że będę starała się nagrywać w niedzielę i w środę, ale no coś mi się to trochę nie układa, więc dzisiaj otwieram trzy paczuszki, to będzie sobota, niedziela, poniedziałek, czyli następnym razem zobaczymy się nie w środę, a we wtorek. Także karteczkę odkładam na bok i zaczynam od paczuszki z numerem 7. Dzisiaj przygotowałam sobie nożyczki, żeby to już poszło troszkę sprawniej. Tylko żebym właśnie nie przecięła woreczka tym razem. Miało być sprawniej, a może nie być. Okay. Bardzo fajne są te drewniane cyferki. Tak odwiązując ten woreczek, dotykam go naokoło i wydaje mi się, że tutaj będzie jakaś niteczka, być może perle, bo coś to jest w takim kłębuszku większym. O, tak. DMC Perle numerek 8, kolor, zobaczcie, fioletowy. Śliczne. I jeszcze widzę, znaczy się czuję jak na razie, że jest jeszcze druga niteczka również. Numerek 8, perle <clears throat> i kolor tutaj 3042. Myślę, że do któregoś z moich procesów na pewno się przyda. Piękne kolory. Piękne. Nawet dosyć widzicie rzeczywiście jak ten kolor wygląda. No troszeczkę może się wyświeca, ale śliczne. Dziękuję Ci, Mikołajko.
Aj, aj, aj. Oczywiście myślę, że tak jak w większości z Was, jak wyciągamy cokolwiek z tych pudełeczek, opakowań i właśnie coś takiego jak nitki czy jakiś materiał, to od razu w głowie zaczynają wirować myśli, na co to zużyjemy. I tak samo jest u mnie. No mi do głowy przychodzą jakieś wzory Just Nan, być może Ola gdzieś tam sprawdzała, do którego wzoru mi się to przyda. No a jeszcze mam dużo tych wzorów od Emi Bishop, gdzie też idą niteczki perle. Zresztą niteczek nigdy za dużo, więc tak, tutaj mamy uroczą wiewiórkę z numerem 8. Woreczek wygląda w ten sposób. Tutaj coś jest plastikowego, w jakimś chyba opakowaniu plastikowym, więc w ogóle nie będę zgadywać, co tam może być. A nie, nie plastikowym. Tu mamy herbatkę, piramidkę. Żółta, tropikalna jakaś herbatka. Super. Joj. <laughs> Zobaczcie, jakie cudo. Taki fajny Mikołaj. Super. I co my tutaj mamy? A, nożyczki, które chyba by mi się przydały do samolotu. Wiecie co, teraz jak leciałam, pierwszy raz spakowałam ze sobą jakiś zestaw. No po prostu mega. Śliczne. <laughs> Czytałam, widziałam, że dziewczyny takie nożyczki mają. Ja kupiłam sobie tylko taki, nie wiem jak to się nazywa, taki mam nawlekacz z taką jakby, nie wiem czy to żyletka czy coś, że odcina ten materiał. Spakowałam się do samolotu i bo teraz miał być troszkę dłuższy lot, więc myślałam, że wykorzystam ten czas. To miał być lot jeszcze w dzień, więc no naprawdę byłam przygotowana. No ale siedziałam w takim miejscu, że jednak nie wyciągnęłam tego mojego haftu. Wzięłam sobie coś tam na drewienku chyba i to jednym kolorem, tam miałam 500 krzyżyków, więc myślałam, że jak najbardziej mi się to przyda. Ale właśnie zastanawiałam się, znaczy ja nie miałam żadnych takich malutkich nożyczek, więc to od razu odpadało, żebym brała nożyczki, ale tamtą właśnie obcinaczkę, a zresztą może pokażę Wam.
Oj, przepraszam. O, ja używam takich, to jest taki nawlekacz z Mill Hilla i on tutaj ma właśnie taką jakby, nie wiem, czy to jest, no takie coś metalowe, że to obcina niteczkę, więc takie coś spakowałam. A właśnie ostatnio gdzieś, bo któraś dziewczyna chyba się pytała i ktoś powiedział, że to ostrze nie może być dłuższe niż, tylko nie pamiętam teraz ile, i że w samolocie przechodzi coś takiego, więc będę mogła już sobie do swojej torby podróżnej, myślę, że pakować takie nożyczki, aczkolwiek no nie wiem, czy się nie będę bała, że mi je będą kazali wyrzucić albo jednak zabiorą mi, więc tego nie obiecuję, że będę je zabierała jako zestaw do samolotu, aczkolwiek też nie wiem, czy jeszcze wezmę kiedykolwiek ze sobą z myślą, że będę haftowała w samolocie, no bo jednak tam nie czuję się komfortowo, o może powiem tak. Także śliczne, śliczne. <laughs> Ciekawe, no myślę, że są ostre. Cudeńko. Aj, aj, aj. No i numerek 9. I numerek 9. I numerek 9 kryje w sobie coś, nie wiem co. <laughs> Zaraz zobaczymy. Wygląda to też na nożyczki, tylko większe. Po prostu za nie mówiłam. Po prostu za nie mówiłam. Nie, to to? To ma być zabezpieczenie? Być może. Zobaczcie. <clears throat> Ja nie ukrywam, że ostatnio zaczęłam szukać nożyczek właśnie z czarnego koloru. O, powiem tak. Jakieś jedne sobie zamówiłam, na pewno nie takie. Po prostu szok. No jestem po prostu przeszczęśliwa. Jeszcze tylko powiem, że ja Wam go nie pokazywałam, ale kupiłam sobie kiedyś taki stojaczek na nożyczki. Mam ten jeden domek, gdzie tam można włożyć jedne nożyczki, ale kupiłam sobie jeszcze taki okrągły, gdzie tam można dużo więcej tych nożyczek włożyć, więc I między innymi dlatego też zaczęłam rozglądać się za jakimiś nożyczkami i zobaczcie, Ola czyta mi w myślach po prostu. Także dziękuję Ci, Olu. No bardzo, bardzo Ci dziękuję. Po prostu wszystko zostanie, no myślę, szybko gdzieś jakoś wykorzystane, bo to są rzeczy, które wiadomo, nożyczki nie są wiecznym materiałem, gdzieś się tępią. Część z nich na pewno można zostawić sobie jako ozdobę, ale no nie wszystkie można już używać. Ja sama mam takie nożyczki, chyba z 2 czy 3 pary, że podobają mi się to, jak wyglądają, ale no do obcinania już się nie nadają, ale też i szkoda mi je wyrzucić, więc trzymam. A teraz zobaczcie, no 2 pary nożyczek. Także super, super. No chyba to tyle, co chciałam Wam pokazać dzisiaj. Myślę, że chociaż w części podzielacie moje szczęście, bo no nie ukrywam, ja jak oglądam filmiki innych dziewczyn, chociaż wiem, że mam zaległości, ale teraz jest weekend, będę starała się nadrobić. Ale jak oglądam właśnie filmy innych dziewczyn i słychać tą radość w ich głosie, to no ja też za każdym razem tak jakby <clears throat> tutaj patrząc właśnie na ten monitor czy telewizor, po prostu uczestniczę w ich szczęściu, bo no to jest fajne, fajne uczucie. Mam nadzieję, że te osoby, które no w tym roku nie uczestniczą w tej zabawie, ale no widzą tą naszą <laughs> radość i przez ten nasz taki właśnie entuzjazm, śmiech i emocje również to powoduje, że na ich ustach, na ich twarzy pojawia się ten uśmiech i no i są razem z nami. A tak przy okazji właśnie też powiem jeszcze, że to otwieranie takich prezencików jest na tyle też fajne, bo można zobaczyć przez to rzeczy, których no nie miało się okazji gdzieś tam zobaczyć, bo o ile ja dosyć dużo gdzieś tam jakichś różnych stron oglądam i no mam trochę tych różnych takich rzeczy, to powiem Wam, że są prezenciki, dziewczyny otwierają niektóre takie prezenty, że ja na przykład pierwszy raz coś takiego widzę i no i to jest fajne, bo też mogę zobaczyć właśnie coś nowego, coś, czym mogę się zainteresować i No i dojść do wniosku, że są <laughs> jeszcze jakieś rzeczy, których ja po prostu nie odkryłam. Także no chyba to wszystko, kochani, co chciałam Wam pokazać w tym filmiku. Zobaczymy się za 3 dni, czyli ja mówiłam sobota, niedziela, czyli we wtorek się widzimy i miłego oglądania filmów na pozostałych kanałach. Pa, pa!